To jest Warszawa z lotu ptaka, a nad nią warstwa trującego smogu, który wszyscy wdychamy. Postanowiliśmy zrobić mały eksperyment i sprawdzić, na ile czyste jest powietrze w naszych domach i czy możemy czuć się bezpieczni. Na rurę odkurzacza o mocy 1600 W nałożyliśmy bawełniany płatek kosmetyczny i uruchomiliśmy go na zewnątrz na 15 minut. Ten eksperyment powtórzyliśmy również w domu. Następnie porównaliśmy oba płatki. Jaki był efekt? Już w pierwszych minutach widzicie, jak płatek na dworze zaczyna zmieniać kolor. Proces ten postępuje nieco wolniej wewnątrz domu. Po 15 minutach wyraźnie widzimy, że płatkowi na zewnątrz jest bliżej do koloru czarnego niż białego. Ten czarny osad to nic innego jak pyły PM10 i PM2,5. Wciągamy je do naszych płuc z każdym oddechem. Jak wspomniałam we wcześniejszym odcinku na temat smogu, prowadzi to do niebezpiecznych chorób i jest jedną z najczęstszych przyczyn zgonów. Każdy monitor jest inny, więc u Was różnica w kolorze może być mniej widoczna niż na żywo. W związku z tym porównałam dla Was kolory obu płatków. 0% to idealna biel, 100% to idealna czerń. Dla próbki z dworu uzyskaliśmy 63%, a dla tej z domu 53%. Mała różnica? Na pozór tak, ale kolor zmienia się logarytmicznie w stosunku do ilości pigmentu, którym w tym wypadku są zanieczyszczenia. Ciężko to dokładnie ocenić, ale szacuję, że faktyczna ilość zanieczyszczeń w domu jest mniejsza o około 20-30% od tej na zewnątrz. Niestety okazuje się, że w przypadku kilkukrotnego przekroczenia normy samo przebywanie w domu nie ochroni nas w pełni przed skutkami smogu, choć na pewno pomoże. Pamiętajcie także, że eksperyment był prowadzony blisko Parku Szczęśliwickiego na warszawskiej Ochocie. Jak widać na ujęciach z drona, centrum miasta jest w dużo gorszej sytuacji. Na górze pojawi się link do mojego poprzedniego odcinka o smogu, z którego dowiecie się, jak niekorzystnie wpływa na nasze zdrowie i jak można je przed nim chronić. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, klikajcie kciuki w górę pod filmem i subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków w każdy wtorek. Ten odcinek został zainspirowany kanałem Nauka to Lubię, w którym wykonano podobny eksperyment na wsi. Link do tego filmu również pojawi się na górze.
Poza tym zapraszam Was na moją nową stronę na Facebooku Okiem Chemika. Link do niej znajdziecie tym razem na dole, w opisie filmu. Śledząc ją będziecie zawsze na bieżąco z nowymi odcinkami, a ponadto będę tam wrzucać bardzo wiele ciekawych informacji, których nie znajdziecie na YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach albo na Facebooku. No i do zobaczenia. Cześć!